Dzień dobry Państwu. Dzisiaj powtórka z rozrywki, tym razem fioletowy i czarny. Malujemy tego dziada. Zapraszam serdecznie. To było nagrywane za jednym razem i się udało. I nie zrobiłam żadnej dziury w dachu, ani w sobie żyję. Moi drodzy, zaczynamy od tego, że trzeba autko całe zmatowić, przygotować pod malowanie i pomalować. Dlatego teraz młody tutaj wyciąga asortyment i działamy. No. Jest porządek na garażu i jest wycieraczka z napisem welcome. Od dzisiaj wycieramy buty. Ja mówię całkiem poważnie. Zapraszam. Proszę. No.
A few moments later.
Co tam?
Malujemy Boryska dzisiaj.
O, ale maszyna! Technologia!
Technologia!
<laughs> Pewnie zapytacie się, czy my się w ogóle znamy na tym, co my robimy. Oczywiście, że nie, dlatego to robimy właśnie. Auto mamy obklejone, będziemy malować czarnym sprayem Mega Felga. Wyszło bardzo dobrze na Benusiu, także tu też musi wyjść dobrze. Wiecie, co jest najlepsze? Że nigdzie się nie musimy spieszyć. Deko kolor, Mega Felga. Kolejny dzień przygotowań. E, Boryska pod malowanie, znaczy już jest przygotowany, ale pod to, żeby wyglądał normalnie. Na razie wygląda tak. Dzisiaj robimy fiolet, później wlepki. Wlepek jeszcze nie mamy, ale będą. Jeszcze go w ogóle trzeba naprawić, bo mamy problem z hamulcowaniem, ze wspomaganiem i z chłodnicą, także... Mm.
Moi drodzy, moi drodzy, jest sytuacja następująca. Gruz został pomalowany do końca, co już widzieliście zresztą. Dzisiaj wjeżdża wlepa, jedna i druga. Wjeżdża, uwaga, fresh chłodniczka, bo niestety, ale kapcy nam tam na dole. Jest wyciek, jest wyciek, plus do tego prawdopodobnie pompa hamulcowa, ponieważ płyn jest, a nie działa. Ze wspomagania się nam leje też, ale przemyślimy, pożyjemy, zobaczymy. Uwaga, prezentacja nowej chłodnicy. Wyglądasz jak dostawca pizzy.
Dzień dobry, pizza dla pani.
Pamiętamy, pamiętamy, wycieramy, pamiętamy. Skrzynka! Jaka skrzynka? Po co ci skrzynka? Hopie! Po co ci skrzynka?
Żeby przeciąć chłodnicę. Znaczy te, te.
Tu masz te nożyczki.
O.
O, jakbym nie podeszła, to byś nie wiedział.
Proszę bardzo.
Pięknie, kurde, ty to jesteś mechanik. Technologia! <laughs> No cudownie.
To ładno.
Cudownie. Patrz, jaki korek, kurde. Popatrz się, patrz, patrz. Mm. Jak stąd będzie ciekło, to ja nie wiem.
Mm. osiemnasty tydzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Kabelki pod wentylator podłączyć i będzie mm, lalunia, lalunia, mm, bellissimo.
Będzie.
Będzie Chłodnicę mamy wymienioną, ale odpowietrzać będziemy później, bo jedziemy po naklejki. Odrywają nas od pracy, nie?
Mm.
Dzień dobry panu. Dzień dobry. My tak z kamerą nagrywamy vloga, ale nie będziemy pana nagrywać, spokojnie. Aha. Chyba że pan chce być w filmie, to jak najbardziej. To jest to, nie?
Tak, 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 tak.
Mamy naklejeczki, proszę bardzo. Jeszcze zapłać pana.
Dziękuję, dziękuję. To co, to idziemy.
<laughs> Kamera! Akcja! jeden sześć bez spamu!
Wolne, wolne.
Ujebali mi koleso!
Ale redukcja, co jest? O!
Chwila ochłonięcia, bo to jest daily gruz. Daily! Ale i gruz. Mmm, kocham zapach spalonego sprzęgła. Pamiętajcie, zawsze dbajcie o sprzęt. Pierwsze, chłodzenie. Drugie, kopanie po sprzęgle. Trzecie, odpowiednia redukcja. Czwarte, wyłączamy trakcję. Kurde bele, no. Piętnasteczka, piętnasteczkę trzeba założyć. Tą, co z tyłu jest tam, o.
Mhm.
sto siedem, pięć, sześćdziesiąt pięć, piętnaście. Co to kica? Zajęc!
Wow! <laughs> Ale go uchwyciłem. Zamiast na bok zejść, nie? To on pod koła wchodzi.
A no zawsze, zajęce to tak.
Jak robię? Jeszcze raz? Takie są obrażenia.
Twelve seconds later.
Ogólnie okazało się, że mamy e, szczelony przewód hamulcowy. Zaraz tam przy pompie A B S-u, prawie że, więc raczej podciągniemy go już do samego końca. No i niestety nie mamy tutaj na miejscu przewodów ani nic takiego do zarabiania, więc po prostu zrobimy to w firmie W B Auto Warsztat. Serdecznie polecam, zapraszam, jak jesteście z Krakowa, to śmiało wbijajcie. Młody będzie
Wykonywał ciężki challenge.
wykonywał ciężki challenge dokładnie z klejeniem naklejeczek, a ja właśnie kładę się pod auto i będę wyciągać ten nieszczęsny przewód. Niestety poddał się. Wiek tego samochodu mówi sam za siebie, trzydziestoletnie auto, trzydziestoletnie przewody, na pewno tego nikt nigdy nie zmieniał, więc no trzeba to zrobić. Siłą rzeczy e, korozja nie wybiera, prawda?
Miał prawo.
Miał prawo, dokładnie. Moi drodzy, dwudziesta trzecia. Wyciągnęłam przewód, a młody zdążył już yy, prawie obkleić cały bok. Już prawie. No to tak. Aha, nic nie widać standardowo. Przewodzik, który sobie szedł o gdzieś tutaj. Mniej więcej tam na wysokości wahacza, tutaj. Mm, powiedział sobie papa. No i tak to wygląda ogólnie. No nie ma sensu tego łączyć, bo tu jest to samo. Nie łapie ostrość, ale tu jest zgnite też. Tu na końcówce też jest zgnite, więc ogólnie to idzie do hydro, to idzie do pompy A B S-u. No i tak, no i zrobi się to i będzie lalunia, prawda młody?
Będzie hamować.
Będzie kurde żyleta. Mam wspaniałe włosy. Płyn chłodniczy ogólnie, niezbyt fajna rzecz. Bardzo żrące i na pewno będzie mnie wszystko boleć po tym dzisiaj, ale no co no, mechanika, technologia. <laughs>
Ale się cieszę.
Z daleka jest piękny.
No jest konkretnie. Powiem ci, że siedzi na tym kolorze zajebiście.
Mm, dobry kolor.
Nie, ale no.
Ale podoba mi się, dobrze to wyszło.
Też mi się podoba. Jezus! Młody parki, parki, parki!
Mm.
Ale będzie jechanka!
No, jest ładnie.
Jest petarda. Kolejny dzień napraw Borysa, przygotowań do wyjazdu na Tor Kielce. Kolejny dzień leżenia pod autem. Kolejny dzień klejenia naklejek. Kolejny dzień po prostu. Co będziesz robił? Co będziesz? Ale tak powiedz, tak po swojsku.
Jak się mam posłuchać?
No tak. Będę malował lotkę.
Będę malował lotkę.
<laughs> Chodzi, chociaż mieliśmy przez chwilę tętno dwieście.
Było zawahanie. <laughs> Było zawahanie.
Ale działa, działa. Na razie wszystko jest ok. Temperatura pion, odpowietrzone. Zdrowy sprzęt.
Tak jest. Idę sprawdzić, czy jest piąt.
<laughs>
<laughs> Nic nie widać, a nie działa podświetlenie.
Hamulce mamy zrobione, mieliśmy problem z hydro, ponieważ urwała nam się, znaczy chyba już była urwana, ale jest urwana śruba od pompy tej hamulcowej, ale działa i to najważniejsze.
Była, była. Hydro na trytytki.
Dokładnie tak.
<laughs>
<laughs> Daj mu! Daj mu! No.
Pół!
Trzy, cztery.
<laughs> Idealnie. Dalej piąt. Dalej piąt.
Dalej pion? Piona.
Czyli można. Tak. <laughs> Nie. No i co? Jak ocena mechanika?
No.
Bardzo dobrze.
Powiem tak. Tanio i średnio. <laughs>
Tak ma być. Bezpieczeństwo przede wszystkim, tak? Teraz kolej na Juster. Ale poszedł. No, ja to trochę inaczej zrobiłem, ale no nie wiem, co powiedzieć. Wszystko działa jak należy, tak?
Maszyna jest gotowa do upalania. Jest. No, bellissima, bellissima.
Voila.
Kurde bele.
Tomorrow.
Pada deszcz, pada deszcz, gruz nieoklejony. Ale patrzcie, jakie w trawie stoją sobie złomy. Hej! Pada deszcz, pada, żartuję, żartuję. Właściciel tych samochodów, jak to oglądasz, to nie ja. Citroen i Audi złom? Nigdy w życiu. Muszę powiedzieć, że pierwszy raz mamy sytuację taką, że wszystko mamy prawie zrobione, tak naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach, a mamy jeszcze dwa dni. Więc ja nie wiem, co my z tym czasem wolnym zrobimy.
Pewnie nic konkretnego, ale no super, naprawdę cieszę się, to jest no niespotykane u nas.
Pokroję sobie na kawałeczki i później będę przyklejał zgodnie z tym, jak idzie folia, żeby nie zgubić odstępów od literek.
Wiecie co wam powiem? Że nie mam dzisiaj nic specjalnie do roboty. Naprawdę, ja ogólnie no nie spotykam się z tym, żeby tak o nic sobie nie robić. Więc wymyślę sobie zadanie i pierwszym zadaniem to będzie pomalowanie kół na fioletowo, tak żeby były do Boryska takie ładne, fajne, takie, no wiecie o co chodzi. Co innego mam robić?
Lotkę.
O nie, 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 nie. Wolę koła pomalować. Ja nie lubię takich rzeczy robić strasznie, bo musisz, musisz to przymierzyć, musisz wywiercić, później musisz śrubę przełożyć, dokręcić.
Będziemy razem robić.
Strasznie ciężka robota.
Będziemy robić.
Dużo bardziej wolę na przykład dyfer zmienić, albo półośkę wymienić, albo nie wiem, silnik wyciągnąć, o tak. Moi drodzy, tak się jaram, że po prostu no nie, nie da się tego opisać, jak ja się jaram. Naprawdę jest ciężki sztos. Powiem szczerze, że no ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, jest po prostu taka petarda, że no jest po prostu petarda, no jest, jest petarda. Patrzcie na to. Dobra, nic nie widać, ale, <laughs> ale jutro będzie widać. Fajnie się patrzy na takie rzeczy, jak już naprawdę robisz coś i, i po prostu widzisz efekty tej pracy i to jest takie po prostu cieszące, że no ja nie mogę tego wytrzymać, no nie, młody, ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle? O, ale konkret, naprawdę, konkret jest okropny. A jeżeli chcecie się przejechać takim autem, jednym albo drugim, to piszcie do mnie na Instagramie i ogólnie jest opcja, żeby się przejechać takimi autkami na torze w Kielcach. Zapraszam serdecznie, sto procent zadowolonych klientów, yy, także polecam. No i co, kończymy, kończymy w końcu, kończymy. Proszę zobaczyć. I powiem więcej, młodego dzisiaj ze mną nie ma i zrobimy mu niespodziankę, wyczyścimy mu autko. I Benusia też wyczyścimy i zrobimy dzisiaj zdjęcia i on o niczym nie wie. Kurwa, jakie się to ciężkie zrobiło przez tą lotkę. Nie wiem, czy oglądaliście poprzedniego vloga z Drift Girl Camp. Kto nie oglądał, serdecznie zapraszam. Natomiast w Benku i to było już ile? Miesiąc temu.
No, miesiąc temu.
Miesiąc temu padł nam przepływomierz i kiedy to robimy? Dzień przed wyjazdem następnym. No bo po co to zrobić przez cały miesiąc, jak można to zrobić w sobotę, kiedy jutro trzeba jechać na tor.
Bardzo dziękuję za obejrzenie tego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, no to zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, a jeżeli macie chwilę czasu, to napiszcie komentarz koniecznie i dajcie znać, czy w ogóle podobają Wam się takie filmy. Z naszej strony to wszystko. Jutro wyjazd na Tor Kielce. Spodziewajcie się filmu i na pewno będzie grubo. Ale się cieszę, Jezus, ale się cieszę!